Dwadzieścia lat temu, drugiego czerwca dwa tysiące czwartego roku, doszło do tego.
I'm a, I think I'm a special one.
No ale Jose Mourinho drugiego czerwca tego roku wylądował w Stambule, aby zostać nowym szkoleniowcem Fenerbahce. Jak do tego doszło, jakie jest tło polityczne właśnie tego wyboru oraz przede wszystkim, czy to jest koniec Jose Mourinho na najwyższym poziomie, o tym sobie dzisiaj pogadamy. Przede wszystkim o co chodzi, bo być może ktoś jest niezorientowany. Jeszcze w styczniu Jose Mourinho pracował w Romie, natomiast tam wyniki nie układały się po myśli Portugalczyka, w związku z czym w połowie pierwszego miesiąca tego roku został zwolniony, zostawiając zespół na dziewiątym miejscu. Kiedy odjeżdżał ze ośrodka treningowego A S Romy, płakał, albowiem bardzo zżył się z klubem, natomiast także kibice tego zespołu jak najbardziej dobrze go wspominają, chociaż warto wspomnieć o tym, że Daniele De Rossi, czyli następca Jose Mourinho, wyciągnął zespół na szóste miejsce, a także doszedł do półfinału Ligi Europy, gdzie rywalizowała Roma jak równy z równym z Bayerem Leverkusen. Natomiast od tamtej pory Jose Mourinho był na bezrobociu, chociaż nie krył się z tym, że chciałby wrócić do profesjonalnej piłki na najwyższym poziomie. W związku z czym między innymi pierwszego czerwca brał udział w studiu T N T Sports, gdy mówimy o finale Ligi Mistrzów na Wembley, i już wtedy głośno było o tym, że może przenieść się właśnie do Fenerbahce.
Who is the most famous person in your phone book?
In where?
In your phone contact? Who's the fa- most famous person?
In this moment is the president of Fenerbahce.
A dzień później stało się, Jose Mourinho przyleciał do Stambułu, gdzie oczywiście został bardzo gorąco powitany przez kibiców. Mówił w swoim stylu, że on chce być teraz szkoleniowcem dla wszystkich właśnie osób zgromadzonych na stadionie, dla wszystkich osób zaangażowanych w społeczność Fenerbahce i chce przywrócić ten klub na najwyższe szczyty. A tak się składa, że właśnie tego potrzebuje Fenerbahce. Zresztą nawet w maju jeden z kandydatów na wybory prezydenckie w tym klubie, do czego jeszcze później przejdę, mówił, że rozmawiał z Jose Mourinho, gdzie tłumaczył Portugalczykowi, że Fenerbahce potrzebuje jego, a Portugalczyk potrzebuje Fenerbahce. I to wydaje się, że po części może być prawdą, albowiem Jose Mourinho od kilku ładnych lat z pewnością nie może się pochwalić najbardziej wybitnym C V, właśnie gdy mówimy o najwyższym poziomie w futbolu, bo rzecz jasna Chelsea to jest jeszcze czas, kiedy zdobywał mistrzostwo, natomiast mija już dziesięć lat właśnie od ostatniego sezonu, gdzie Mourinho był na pierwszym miejscu z jakimkolwiek innym zespołem. Od tamtej pory, tak jak widzicie, najwyższa pozycja, jaką osiągnął zespół Jose Mourinho, to jest miejsce drugie w czasie, kiedy był szkoleniowcem Manchester United, a od tamtej pory to są pozycje szóste i siódme. Liczba punktów na mecz także drastycznie spada właśnie, gdy mówimy o Portugalczyku. Rzecz jasna spada dlatego, bo także nie ma aż tak dobrych piłkarzy, jak choćby wcześniej w Chelsea czy w Realu Madryt. Umówmy się, że poziom A S Romy czy Tottenhamu właśnie do tego nie przystoi. Natomiast wydaje się, że już nie tak dużo osób nabiera się na Jose Mourinho, także większość klubów chce budować w skali długofalowej, dlatego też nie stawiają na Portugalczyka, który jest bardzo konfliktowy i który najczęściej mniej więcej w okolicach połowy trzeciego sezonu zwyczajnie z klubu odchodzi skonfliktowany niemalże ze wszystkimi. Natomiast sam Jose Mourinho, warto zaznaczyć, że umie wciąż wygrywać trofea i to wygrywać je nawet w dość spektakularnym stylu, albowiem być może Liga Konferencji Europy to nie jest jakieś wybitne osiągnięcie, ale Jose Mourinho, wygrywając Ligę Konferencji Europy, jednocześnie nadał temu trofeum, wydaje się, dużo wyższą rangę, aniżeli ono faktycznie ma. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku jego Roma odniosła zwycięstwo w Tiranie, no jednocześnie stając się pierwszym zdobywcą Ligi Konferencji Europy, a tym samym klub z Rzymu zdobył pierwszy, pierwsze trofeum od czternastu lat, od dwa tysiące ósmego roku. Z kolei gdy mówimy o arenie międzynarodowej, tutaj to było pierwsze trofeum Rzymian od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego. Ktoś może powiedzieć, że w Tottenhamie nie udało się Mourinho zdobyć tytułu i to jest prawda, ale został zwolniony dwa dni przed finałem Carabao Cup. Natomiast kiedy mówimy o czasie w Manchesterze United, tam wciąż Jose Mourinho zauważa w wielu wywiadach, choćby u Johna Obiego Mikela w podcaście, który swoją drogą serdecznie polecam Wam przesłuchać, że wciąż nikt nie zdobył czegoś bardziej ważnego niż właśnie Liga Europy, kiedy mówimy o tym zespole w dwa tysiące siedemnastym roku. Zresztą także do finału Ligi Europy Jose Mourinho doszedł z Romą w poprzednim sezonie, ale tam po rzutach karnych przegrał z Sevillą Jose Luisa Mendilibara. I tutaj dochodzimy do Fenerbahce, do klubu, który w ostatnich dziesięciu latach, tak jak widzicie, sześć razy był na drugim miejscu. Co więcej, w przeciągu tych właśnie sześciu lat aż pięciokrotnie zdobywało mistrzostwo Galatasaray, tak jak to było w tym sezonie, bo między innymi patrząc na tabelę Superligi tureckiej, właśnie gdy mówimy o kampanii dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, Fenerbahce pod wieloma kątami było najlepsze, natomiast wciąż musiało ustąpić Galacie, która zdobyła kosmiczną liczbę stu dwóch punktów, natomiast Fenerbahce przegrało tylko jedno spotkanie w sezonie, a i tak musiało uznać wyższość właśnie swoich przeciwników z zamiedzy. Co gorsza, w wielu przypadkach Fenerbahce nie traciło wcale aż tak dużo punktów do mistrza, bo w czterech z tych sezonów, o których mówię, traciło tylko trzy punkty lub nawet mniej, tak jak to było choćby w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden, kiedy mistrzem został Besiktas, więc cały czas Fenerbahce było bardzo bliskie zdobycia tytułu mistrzowskiego, natomiast gdy mówimy o ostatniej dekadzie, tam zwyczajnie w gablocie jest pustka, zwłaszcza gdy mówimy o tytułach mistrzowskich, bo udało się zdobyć jeden puchar Turcji. No i do takiego klubu trafia Jose Mourinho. Na papierze zatem wszystko się zgadza, to znaczy Jose Mourinho umie dawać trofea, przychodzi do klubu, który tych trofeów nie umie zdobywać. Natomiast tutaj wydaje się, że jest także drugie dno, a może nawet i trzecie, i właśnie na tym warto się skupić. Albowiem po pierwsze, jaka jest sytuacja aktualnie w samym Fenerbahce? To jest dość ciekawe, albowiem tak jak widzicie między innymi na tym wideo, prezydent Ali Koç jest tutaj tak naprawdę dziurawiony przez wściekłego fana po tym, jak Galatasaray zdobyło kolejne mistrzostwo i kibice otwarcie powiedzieli, że jeśli zostanie tutaj ten prezydent na kolejny sezon, no to zwyczajnie zrobią z niego miazgę, a patrząc na to, co dzieje się między innymi w niektórych meczach Ligi Tureckiej, także z udziałem Fenerbahce, kiedy kibice wpadają na boisko, tak jak to było choćby w spotkaniu z Trabzonem i jest publiczna bójka właśnie na murawie, prawdę mówiąc można zakładać, że prezydent Fenerbahce nie czuje się do końca bezpiecznie. A wybory na stanowisko prezydenta Fenerbahce mają odbyć się całkiem niedługo i tutaj Jose Mourinho może być postrzegany właśnie jako taka karta przetargowa. Zresztą już mówił o tym jeden z kandydatów na, prezydent, na prezydenta Fenerbahce w połowie maja. Fenerbahce nie może mówić, on jest naszym dzieckiem. Oczywiście to odnosząc się do Kartala, to znaczy poprzedniego trenera Fenerbahce i trwać z takimi nazwiskami. Fenerbahce musi rywalizować z wielkimi zespołami, z wielkimi trenerami. Tutaj oczywiście no widać ewidentnie, że ten P R Jose Mourinho także jest jednym z powodów, dla których został on zatrudniony. Natomiast później pan Yildirim dodawał: spotkałem się z Mourinho twarzą w twarz w zeszłym tygodniu. Powiedziałem mu, Fenerbahce cię potrzebuje, a ty potrzebujesz Fenerbahce. Będą trzej kandydaci na prezydenta. Ktokolwiek wygra, wybierz Fenerbahce. Zatem można tak to postrzegać, że Ali Koç aktualnie chciał uspokoić sytuację wśród fanów, ściągając właśnie wielkie nazwisko, takie jak Jose Mourinho, które mimo wszystko w tureckim futbolu niezbyt często się zdarzało w ostatnich latach, także patrząc na jego sytuację przed wyborami prezydenckimi, to może być także boost właśnie gdy mówimy o jego popularności oraz o jego pozycji, bo jeśli wszystko wypali, no to Ali Koç finalnie będzie zapamiętany jako naprawdę ten prezydent, który przywrócił właśnie Fenerbahce na szczyt. Nawet patrząc na poprzedni sezon, Fenerbahce było w wielu aspektach zwyczajnie w lidze tureckiej najlepsze albo było w samej czołówce. Ale to nie wszystko, albowiem kolejnym tłem, które właśnie rzuca się na tę sprawę, jest z pewnością kwestia sporu pomiędzy Fenerbahce a całym tureckim Związkiem Piłki Nożnej. W kwietniu Fener chciało oficjalnie opuścić właśnie Ligę Turecką, jako że nie zgadzało się z ciągłą, zdaniem klubu, dyskryminacją tego zespołu ze strony sędziów oraz wysoko postawionych władz. O tym wszystkim mówił w The Athletic Ali Koç, to znaczy prezydent Fenerbahce. Dyskryminacja względem Fenerbahce na boisku i poza nim trwała zbyt długo. Tak czy siak, to musi się skończyć. Czekaliśmy latami na reakcję istotnych władz, ale ku naszemu rozczarowaniu zamiast rozwiązania niesprawiedliwości władze wciąż przymykały oko i sytuacja znacznie się pogorszyła. Ale wiadomo, że jako prezydent ciężko jest właśnie stawiać ci takie zarzuty względem Tureckiej Federacji. Dlatego też znów należy zadać pytanie, czy jest lepsza osoba do tego, żeby walczyć z sędziami, żeby przeświadczyć każdego w klubie, a także każdego kibica wokół tego zespołu, jakim jest Fenerbahce, że cały świat jest przeciwko nam, aniżeli Jose Mourinho. Wydaje się, że nie, bo właśnie w tym Portugalczyk jest wyjątkowy. Zresztą nawet kiedy był w Romie, jeśli ktoś powiedzmy sugeruje, że Jose Mourinho to już nie jest to samo, pod jednym kątem on się nie zmienił. Średnio co w czwartym meczu jakiś członek sztabu Jose Mourinho lub sam Portugalczyk wylatywał z czerwoną kartką i to naprawdę mówimy o czasem ekstremalnych przypadkach, choćby o analitykach, trenerach przygotowania motorycznego, czy nawet szkoleniowcach bramkarzy. No i finalnie warto spojrzeć także na aspekty czysto pozasportowe, to znaczy Jose Mourinho ma umowę sponsorską z Turkish Airlines, co z kolei sprawia, że właśnie przenosiny do Turcji, zdaniem kilku tureckich dziennikarzy, momentalnie dają gigantyczny boost, gdy mówimy o zyskach Jose Mourinho pod kątem tego, że po pierwsze staje się on postacią dużo bardziej popularną w Turcji, a po drugie także była taka opcja właśnie w kontrakcie, że jeśli kiedyś już tam trafi, no to będzie zarabiał znacznie, znacznie więcej. Gdybyście się zastanawiali, czy Jose Mourinho jeszcze wróci do poważnego futbolu na tym najwyższym poziomie, to znaczy mówimy o ligach top pięć, to moim zdaniem jak najbardziej tak, to znaczy każdy klub będzie w pewnym momencie właśnie w takiej sytuacji jak Fenerbahce, będzie zdesperowany, będzie chciał zwyczajnie bardzo szybkiego i krótkotrwałego zdobywania sukcesów, a to mimo wszystko potrafi nawet nie tyle dać Jose Mourinho, a potrafi dać bardziej takie przeświadczenie, tak jak to choćby było w Romie, gdzie Liga Konferencji Europy nagle urosła do nieprawdopodobnych rozmiarów właśnie przez to, że w taki sposób wypowiadał się o tym Jose Mourinho. Co więcej, niewykluczone, że Jose Mourinho obejmie kiedyś kadrę Portugalii. O tym zresztą mówiło się już po tym, jak odszedł Fernando Santos. Właśnie wtedy Jose Mourinho miał być, zdaniem samego Portugalczyka, o czym mówił w późniejszym wywiadzie, jedyną opcją dla Portugalskiego Związku Piłki Nożnej, ale miał jeszcze umowę w Rzymie, dlatego nie zdecydował się na przejęcie swojej ojczyzny, gdy mówimy o właśnie reprezentacji w piłce nożnej. Pozostał w Romie, a teraz na Euro prowadzi Portugalię Roberto Martinez. W samym Fenerbahce podpisał kontrakt na dwa lata z opcją przedłużenia o rok, co może być o tyle korzystne, że wiadomo, że w trzecim sezonie najczęściej Jose Mourinho jest z każdym skonfliktowany, natomiast gdy mówimy o właśnie tym bazowym kontrakcie, tutaj już jednak pojawiła się opcja zerwania tej umowy, jeśli będzie możliwość przejęcia Portugalii. Tak czy siak, tak jak widzicie, to jest dość skomplikowana sprawa. Na sam koniec warto zadać pytanie, jak to wszystko będzie wyglądać, gdy mówimy o Sebastianie Szymańskim, albowiem to jest właśnie polski piłkarz występujący w Fenerbahce, zresztą ogólnie w tym zespole i ogólnie w lidze tureckiej jest naprawdę masa ciekawych zawodników, jak choćby Edin Dzeko, także choćby Mauro Icardi, Krzysztof Piątek, który tam jest czwarty pod kątem goli strzelonych i tak dalej, i tak dalej, czyli piłkarze, którzy w dużym stopniu nie sprawdzili się w tych największych ligach albo nie mieli już by tam aż tak pewnego grania, przechodzą do Turcji i tam właśnie występują. Gdy mówimy o Sebastianie Szymańskim oraz o tym, jak może się rozwinąć pod wodzą Jose Mourinho, najlepiej spojrzeć na to, co Choćby w pewnym momencie mówił o Mourinho Nikola Zalewski. Gdybym miał podziękować tylko jednej osobie, to wskazałbym na trenera, albowiem właśnie Zalewskiemu dał kopa pewności siebie Jose Mourinho. Rzecz jasna, ich relacja różnie się układała, natomiast faktem jest, że wydaje się, że daje ci takiego kopa mentalnego właśnie postać taka jak Jose Mourinho. Czy tak będzie w przypadku Szymańskiego? O tym się przekonamy. Oczywiście wątpię, żeby nagle każdy zaczął oglądać Fenerbahce ze względu na Jose Mourinho, natomiast z pewnością warto zobaczyć, jak właśnie ten eksperyment wygląda, albowiem Portugalczyk wkracza na naprawdę bardzo ciekawe tereny. No i przyznam szczerze, że właśnie atmosfera na stadionie Fenerbahce, kiedy Mourinho już będzie się ze wszystkimi sędziami kłócił, także z przeciwnikami i tak dalej, i tak dalej, pewnie sięgnie zenitu. Tak czy siak, dajcie znać, co wy sądzicie o Jose Mourinho, jakie wy macie zdanie ogólnie o tym temacie. Trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę. Siemano!